Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na kanale. Wczoraj dobiliśmy ponad 1000 subskrypcji i tak jak obiecałem, robię giveawaya na doładowanie Google Play. Możecie zdecydować, czy chcecie 2 razy po 50 zł, czy 5 razy po 20 zł. W karcie w prawym górnym rogu jest ankieta, czy chcecie 5 razy po 20 zł, czy 2 razy po 50. Oraz w drugiej ankiecie, <laughs> nie mogę się wysłowić XD. W drugiej ankiecie macie wybór, czy chcecie PaySafeCard, czy doładowanie Google Play. Jeśli chodzi o wzięcie udziału w giveawayu, to wystarczy zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, udostępnić znajomym film i napisać komentarz jakikolwiek. Wyniki pojawią się 7 maja. Druga sprawa to zmiany na kanale. Postaram się, by 4 razy w tygodniu pojawiały się filmy, czasami więcej, jak będę prowadził jakieś maratony z danej serii, czy jakoś tak. Godziny jeszcze ustalę, kiedy filmy będą się pojawiać i w jakich dniach tygodniu to też będzie do ustalenia. Dobra. Dzisiaj pojawi się jeszcze odcinek z nowej serii, którą mam nadzieję, że dobrze przyjmiecie, bo naprawdę będzie kozacka. I jeśli chodzi o Critical Opsa, to chciałem tak zrobić, żeby były 2 odcinki z tej nowej serii, co dzisiaj zobaczycie pierwszy odcinek i 2 odcinki w tygodniu z Critical Opsa. Kurde, ale mnie zabił typ. Ciekawe, czemu on nie zginął. Dobra, nieważne. No, czyli tak odcinki będą zapewne z Critical Opsa, z jak wbijam, jak będę grał ciągle rankedy, żeby wbić w końcu tą rangę. A z tej nowej serii, co dzisiaj przekonacie się, co to będzie za seria, będą też dwa, tak na przemian, że raz Critical Ops, raz ta nowa seria. No, wyniki się pojawią się 7 maja. Tam, kurczę, ale mi zlagowało giereczkę. No nie, najgorzej. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Niepołączony. Dlaczego to jest takie głupie? Dobra, nic.
No, coś jeszcze chciałem powiedzieć? No, tak naprawdę to nie. Tak, chciałem. Naprawdę dziękuję wszystkim za już te 1000 subskrypcji. Co, to teraz lecimy po 10 tysięcy. Tak. 10 tysięcy nadchodzi. Powolutku. 10 razy tyle, ale mam nadzieję, że uda nam się to zdobyć prędzej czy później. Mam nadzieję, że prędzej. I no, i czekamy na 10 tysięcy. I teraz streamy będą się pojawiać też tam. Chciałem 2 razy w tygodniu streamy i 4 razy w tygodniu odcinki. Tak fajnie to sobie rozplanować, żeby codziennie coś było, nie licząc jednego dnia w tygodniu, który sobie jeszcze wybiorę. I wam oczywiście dam znać. No i znowu lag. Jejku, co ja mam z tym internetem? Ale nieważne, i tak mam chyba najwięcej fragów. No. No i widzicie, jak tak, tak się nie da grać. Dobra. Jeszcze coś. Tak streamy, tak samo jak odcinki na zmianę. Critical Ops i nowa seria. I no. Jeszcze raz wielkie dzięki za dobicie 1000 subskrypcji. Teraz lecimy po 10 tysięcy. Łehehehe. No. Więc powodzenia wam w klikaniu czerwonego przycisku. Możecie też udostępniać znajomym. I pod tym odcinkiem piszcie komentarze, że tam chcecie wygrać. I ja albo wylosuję, albo wybiorę 2 komentarze, których osoby wygrają. Sprawdzam, czy osoba ma subskrypcję, czy zostawiła łapkę w górę, czy zostawiła łapkę w górę. I tak. I ta osoba, która wszystko zrobiła, ta wygra. Jak jakieś dwie osoby, które wybiorę i któraś z nich nie zrobiła jednej z podanej rzeczy, to szukam albo losuję kolejną. I tak aż dwie osoby nie będą miały wszystkich rzeczy, które są w regulaminie może tego giveawayu, czy jak to tam nazwać. Nieważne, w zasadach. A Dobra. I trzeba też, mogliście też często widzieć streamy z Critical Opsa i znowu lag, boż. Chociaż mogłem go też nie zabić. Ale dobra, nieważne. Streamy z Critical Opsa i tam z Minecrafta też, bo tam ogarniam sobie serwer, a ogarnąłem też sposób, żeby streamować w bardzo dobrej jakości Critical Opsa poprzez tam klonowanie ekranu z iPhone'a i tam jakieś tam rzeczy, którymi się dość długo bawiłem i zrobiły naprawdę ten efekt, co chciałem. I z tego też jestem zadowolony i teraz też streamy będą się pojawiały. I też dawno nie było odcinka, ponieważ no nie miałem czasu za bardzo. I tak z grubsza to tyle. Co by tu jeszcze powiedzieć? W ogóle trudno się mówi i się zabija ludków. Ale się schował. O nie. Dobra. Ciągle to wolne połączenie mi wyskakuje. Dlaczego? O nie, zginąłem. Kurczę, tylko mamy 4 punkty przewagi. Mam nadzieję, że wygramy to. Nie, coraz bardziej się zbliżają. Zaraz nas przegonią i co będzie? Będzie słabo. Bo jak będzie przegrana gierka, to będę musiał jeszcze raz nagrać odcinek. A ja tego nie chcę. Też kupiłem sobie dobry mikrofon do komputera, którego niestety nie da się do iPhone'a podłączyć. I dlatego te odcinki jeszcze, dopóki jeszcze nie mam nowego telefonu, to te z telefonu odcinki będą trochę w słabszej jakości w dźwięku. A te z komputera, wszystko streamuję z komputera, tylko drugą serię będę nagrywał z komputera. I o, dobra. Wygraliśmy, więc super. I wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!